Siemaneczko, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w LEGO Ninjago Ride of Ninja. Czyli właśnie będziemy jeździć takim właśnie motorkiem i łapać naszych oczywiście motocyklistów. Zapraszam do oglądania. Pod ostatnim odcinkiem nie było dużo łapek w górę, ale pod odcinkiem z animacji czas na imprezę było yy, tam chyba z dziesięć łapek w górę, dla mnie to dużo. Albo nie wiem. Ups, żebym nie zginął. Okej. I było bardzo dużo wyświetleń w kró- tak krótkim czasie. Było chyba nawet... Było tam z sześćset, za chwilę może być aż siedemset. O kurde, ja tu muszę uważać, bo moje życie się tutaj za chwilę skończy, bo po prostu wypadnę z tego motoru. Wow. Ostatnie życie, to muszę sobie nieźle uważać. Okej, sobie... Kurczę. Ach, tak było blisko. Dobra. I w ogóle, jak ktoś nie wie, planuję sobie zmieniać nazwę na benek kropka p l. Bo po prostu ten, kto czytał najnowszy opis, będę poświęcać czas na tworzenie właśnie animacji Lego, czy właśnie chociażby takich gier. Okej, co tutaj mamy? Nic ciekawego. No, liczyłem na coś więcej. Obronne porażenie. Mm, dobra. Dobra, to se pościgamy jeszcze. Się pościgamy, Boże. Dobra, to sobie jedziemy. Napiszcie w komentarzu, czy, byś, czy macie taki motor, jak tutaj właśnie gram. Czy planujecie sobie go kupić, albo czy go bardzo chcecie. Bo mi się osobiście ten motor podoba. Polubiłem w ogóle tak ostatnio Ninjago mega, że postanowiłem, że nagram jakąś grę z tej oto serii Ninjago, bo też z Ninjago filmów żadnych nie nagrywałem, a mi się po prostu przyda nagrać jakiś film, bo po prostu chcę. Dobra, tutaj papa motocykliści. Wow, dobra. Cześć motocyklisto. Planuję cię skosić. O nie, dostałem. Dobra. A. Niestety. Trochę tej gry nie rozumiem, bo po prostu zacząłem w nią grać niedawno i sobie tak słabo radzę, ale staram się po prostu. Okej. To co na nas czeka tym razem? Okej, to ścigamy się. Dobra, teraz spróbujemy do tego Jaya dobić, bym był bardzo zadowolony, chociaż ten Zejnek takiem, taki całkiem okej. Powiem wam, że gierka nawet wciągająca nie jest to tak jak choćby w Brawl Stars. O nie, energia mi wysiada? No, czy to po prostu... Czy ta energia jest po prostu ważna, czy ja mogę wyczerpać? Ja mogę ją po prostu sobie wyczerpać i nic się nie stanie. Dobra, myślałem, że to coś ważnego, ale wiem, co jest tutaj ważnego, a co nie już teraz. Okej, motocyklista, papa. Okej, papa. Kurde. O nie, teraz z tymi shurikenami będzie we mnie rzucać. Gostek. Postaramy się nie zginąć od tych shurikenów. Chyba do Jaya nam się może udać w tym odcinku. No chyba, że nas nie zabije tymi shurikenami. Przydałoby mi się naprawić.
O kurczę. Dobra, coś tam sobie doładowałem. Kurczę, już tak blisko. Już tak blisko tego Jaya. Naprawdę jesteśmy bardzo blisko tego Jaya. Oby było tak dalej. Dobra, sobie zaliczyliśmy. Tych kart nie będę otwierać, bo to nie ma po prostu sensu. Jay, kurczę, brakowało nam yy, siedemdziesiąt sześć, jeśli się nie mylę. Okej, to się ścigamy. Dobra, tylko się to musi załadować. I... A, to mogłem sobie broń ulepszyć. Dobra. Dobra. Sobie tutaj jedziemy na luziku. I nas nie zatrzymuje. Potem dopiero się pojawi horda. Dobra. Okej, siemka, motocykliści, kurczę, dwa życia. Już jeden motocyklista poleciał, teraz drugi. Dobra. Okej. No i teraz się chyba właśnie zaczyna to najgorsze. Gościa musimy pokonać od tego z maseczką oni. Okej, sobie tutaj może w bok, nie. No, siema motocyklisto. On jeszcze we mnie strzela. Jeden z nich. Nie lubię takich. Nawet bardzo. O nie. On, o nie, strzelający. Ja nie lubię tych strzelających shurikenami. Po prostu są dla mnie niebezpieczni. Wow, i mamy już Jaya. Okej. Zarobiliśmy sobie tyle kaski. Jeszcze tutaj coś nam leci.
Dobra. Teraz... A nie, sobie motorek mogłem zmienić. Dobra, przypadek. A. A nie, dobra. No to co, będziemy sobie za chwilę kończyć ten odcinek, bo nie planuję go robić jakoś mega długo. Dobra, tutaj papa motocyklisto. Tutaj se zabierzemy. Jak też skończę odcinek, to trochę sobie w tę grę pogram, żeby ją tak ogarnąć, żeby w następnym odcinku po prostu z tej gry nie być nubem. Napiszcie, czy wam ta seria może spodoba się, bo jeśli tak, to będzie dla mnie motywacja, żeby robić kolejne właśnie filmiki z takich oto gier. No i napiszcie gry, jakie bym mógł właśnie też nagrać, te klockowe, bo jest ich naprawdę dużo, a w większości z nich są mega fajne. Dobra. I naprawiamy. Uuu, dobra, motocykliści. Jak ja ich nie lubię. I polecieliśmy, więc to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.